Quick House Nieruchomości Paweł Druszcz to konecka firma zajmująca się obrotem nieruchomościami. Specjaliści zapewniają wsparcie przy sprzedaży, kupnie czy wynajmie. Wszystkie szczegóły znajdziecie na www.quickhousenieruchomości.pl. Telefon 722 012 002. Biuro mieści się przy ulicy Fabrycznej 5 w Końskich. Park Miejski w Końskich po kilku latach rewitalizacji został oficjalnie odebrany. To inwestycja, którą większość mieszkańców ocenia pozytywnie i trzeba przyznać, że zielone płuca miasta po przeprowadzonych zmianach robią dobre wrażenie. Niestety w odnowionej przestrzeni pojawiły się już pierwsze akty wandalizmu. To, że odbiór został dokonany, poznać możemy m.in. po oświetleniu. Obecnie działają już wszystkie lampy w parku, a miejsce to ma być oświetlane przez całe noce.
Wielu konecczan odnotowało w ten weekend, że park miejski jest nie tylko ogólnie dostępny, ale i rozświetlony. To wynika z faktu, że w czwartek dokonaliśmy ostatecznego odbioru prac związanych z rewitalizacją. To wiązało się również z faktem, że przeprowadzamy badanie stopnia obciążenia sieci elektroenergetycznej, więc rzeczywiście park jest oświetlony, rozświetlony, park zaprasza do zwiedzania.
Włodarz apeluje do wszystkich mieszkańców o to, by będąc w parku mieli oni szeroko otwarte oczy, bo być może wciąż można tam znaleźć niedoskonałości. Inną kwestią jest już niestety aktywna działalność wandali.
26 hektarów to spory obszar. Być może komisji odbiorowej nie wszystko udało się zauważyć. Jeżeli Państwo będziecie mieć jeszcze jakieś uwagi dotyczące jakości prac, to bardzo proszę o zgłaszanie do urzędu. Ale też bardzo proszę, żeby zwracać uwagę na zachowania ludzi, ponieważ oprócz tych, którzy korzystają z urody tego parku, jego nowego wyposażenia, są też tacy, którzy prawdopodobnie z różnych nieznanych im powodów nie są zachwyceni tym, że coś jest czystego, fajnego. Mamy już pierwsze przypadki wandalizmu. Oderwane zostały i zniszczone tabliczki wmontowane w ławki, tabliczki imienne poświęcone honorowym obywatelom miasta i gminy Końskie. Po pierwsze chcę zwrócić uwagę, że celowo wykonaliśmy te tabliczki nie z mosiądzu, bo już na etapie projektowania wykonawca ostrzegł, że one z jego doświadczeń wynika są często przedmiotem kradzieży, tylko są z udającego mosiądz plastiku, więc nie opłaca się ich kraść. Po drugie, proszę Państwa, to chyba najgorzej świadczyłoby o nas, gdybyśmy pod tym względem uznali, że ci, którzy są wandalami, powinni zostać bezkarni i anonimowi. Jeżeli ktoś z Państwa będzie widział, że są tacy, którzy chcą zniszczyć coś, co przyszło nam z takim trudem zrobić, co ma służyć, myślę, że wielu pokoleniom po nas, To bardzo proszę o jakiś sygnał.
Oprócz tego w parku zauważyć można już choćby urwaną latarnię, wysypane śmieci czy przewrócone kosze. Gmina idzie na starcie z wandalami. Park monitorowany jest przez 18 kamer rozmieszczonych w różnych miejscach i każdy przypadek dokonywania zniszczeń będzie zgłaszany do służb. O wiele bardziej pozytywne jest to, co zaobserwowano przy odnowionym mostku. Na odsłaniającej go balustradzie pojawiła się pierwsza kłódka symbolizująca trwałość uczucia, które połączyło zawieszającą ją tam parę. Sam mostek już jest lubiany przez spacerowiczów i trzeba przyznać, że on i jego otoczenie przyciągają urodą. Został on oparty na pierwowzorze, odtworzono go ze zdjęć wykonanych w roku 1897, podobnie jak i inne charakterystyczne elementy balustrady i wmontowane w obmurowanie płaskorzeźby stworzeń, m.in. głowy lwa i niedźwiedzia, które są mini fontannami.